Trzeba, ty, ty się zastanawiałeś no. nad jedną rzeczą? Nie. No właśnie. A kim byś ty byś chciałbyś być, gdybym ci pozwoliła? A no. Ty ale chciałbyś być, być aktorem? No, nie no wiesz, nie wiem. Tam, tam trzeba się strasznie dużo uczyć. To, to chyba nie. Żeby być aktorem? No, żeby się nauczyć roli. Ty, a Szczepan, no przecież ty masz, masz ukończone te kurs ogrodnicze, nie? Mam. No no. no. no to tak jakbyś był rolnikiem na roli. Tak więc no. rolę znasz. No to możesz być aktorem, jakbyś chciał. Ale, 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 ale trzeba pamiętać, kobieto, i trzeba mieć dużo czasu, bo czasem do pracy jeździ się nawet do innego miasta, do innego województwa, jak, jak się robi film. Ech. To nie jest takie wieś. Szepan, ty nie żartuj. No, no mi się wydaje, że... Jakbyś mógł wybierać, to lepiej by ci było, żebyś był prezydentem, nie? To, to lepiej być prezydentem. No, no był już jeden taki aktor, co to był prezydentem. Słuchaj, to... Czy pan, jak sobie tak myślę i tutaj na boczku tak przeliczam wszystko te bilety do, do, do województwa innego, to mi się wydaje, że to nie jest takie być opłacalnym aktorem. No, wiesz, jako prezydent częściej się mógł występować. No, też... Częściej. Telewizja... No, ale, ale Szczepan, ja też wy, występuję w, w administracji w Twoim imieniu. Bo, no, bo masz moje pełnomocnictwo przecież. No to czekaj No? To, to w takim razie kim ja jestem? Jestem aktorką czy prezydentem? No moim pełnomocnikiem po prostu. A kto to jest? Pozwólcie Ci przedstawię, oto mój pełnomocnik Irena Dzień dobry. Co trzeba pan przecież to ja? No, no. no tak, no, no, ale w innej roli jesteś. A, to już wiem, dlaczego mam ciągle ziemię na rękach. <grym> no to w pewnym sensie jesteś aktorka. A jak jesteś aktorka, to może w coś zagramy. Tysiąca może? No i w jedną noc. <grym>